Witam wszystkich i chciałem Wam pokazać gołąbka po ataku jastrzębia. Dziś był ewidentny atak. Gołąbek jest zraniony. Puściłem gołąbki na oblot i co, latały sobie. Po jakimś czasie zobaczyłem, że stada nie ma. Pół godziny nie ma nic. Po 40 minutach widzę jakieś dwa wysoko, czyli stado się rozpierzchło. Już mi się to widziało podejrzane. I nadleciała cała grupa bardzo wysoko. Latały i zaczęły spadać jak bomby do gołębnika, czyli wystraszone część. Później grupa latała jeszcze w koło. No i co, wyszłem na pole za stodołę i widzę gołębia w polu. To mi się wydało już podejrzane. Nie uciekał. I w chwili, gdy wziąłem go w ręce, zobaczyłem taką ranę. No myślę, że nie jest to poważna rana. Zdołał mu się wyrwać. Nie wiem, czy wziął inne. Muszę sprawdzić, czy wziął jakiegoś innego. Zdezynfekuję mu to ranę i myślę, że się z tego wyliże. No to jest ewidentnie po pazurze. Wbił mu pazura, chciał go uchwycić, ale mu się wyrwał gołąb. No nie lata, bo to teraz gołąbek cierpi. Gołąbek cierpi. No ale myślę, że się z tego wyliże, dam mu jeść. Będzie wszystko ok. Także ataki się już zaczęły.
Nie widziałem chwili ataku, bo zająłem się czymś innym i nie widziałem tego. No ale stało się, czyli zima jest w pełni. Ataki jastrzębia już są. Ostatnia grupa, 10 gołębi. Przed chwilą wpadła do gołębnika. Muszę skontrolować, czy coś nie brakuje. No a ty, gołąbku, będziesz miał teraz kurację. A myślę, że wyliżesz się z tego. Nie jest to raczej poważna rana. To jest ukucie, wbicie pazura. Rana krwawi, ale myślę, że wyliżesz się z tego. Gołąbki już wszystkie w gołębniku. No i co? Ciężko mi powiedzieć, czy coś wziął, bo być może tego ranił, a wziął innego. Ciężko teraz to określić. No dobrze, będę kończył ten filmik. Czyli już kolega atakuje.